Parę miesięcy temu, siedząc na kolejnej sesji budżetowej zarządowej i słuchając odważnych pomysłów koleżanek i kolegów z biznesów, zaczęłam z uwagą obserwować ich zręczność w prezentowaniu budżetu kosztowego jakby w tle ich potencjalnych osiągnięć. Niezwykle mnie to zainspirowało i zaczęłam się zastanawiać, dlaczego my H R-owcy, prezentując swój budżet, skupiamy się tak bardzo często na tym, dlaczego tak dużo chcemy, a nie na tym, co chcemy dowieść za te, e, pieniądze. Na przykład, prezentując nasz budżet rekrutacyjny, mówimy, że potrzebujemy sto pięćdziesiąt tysięcy, no bo oczywiście mamy ogłoszenia do dania, mamy procesy executive search do zrealizowania, musimy oczywiście wykupić LinkedIn, e, na cały rok, e, i tak dalej, i tak dalej. I wtedy zaczynamy oczywiście mega dyskusję, czy tyle ogłoszeń nas, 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 nam jest potrzebnych, czy jest tam, e, potrzebny executive search, czy nie możemy tego sami robić, czy te social med-, media naprawdę działają i tak dalej, i tak dalej. Hmm. A gdyby właśnie pójść za przykładem biznesu i odwrócić tą logikę nie, nieco. Gdyby zacząć od tego, co chcemy dowieść, jeśli chodzi o rekrutację w tym roku. Posłuchajcie, jakby to mogło brzmieć. Zakładamy, że w tym roku będziemy chcieli wyrekrutować dwieście pięćdziesiąt osób, z czego trzydzieści procent będzie stanowiła kadra menedżerska. To mniej więcej na poziomie zeszłego roku, chociaż walczymy oczywiście o obniżenie fluktuacji. E, jednak mamy nową linię biznesową, którą będziemy chcieli tworzyć, stąd te dwieście pięćdziesiąt będzie ciągle aktualne. W zeszłym roku wydaliśmy średnio na osobę sześćset złotych. W tym roku chcemy utrzymać te sześćset złotych, mimo tego, że o dwadzieścia procent wzrosła nam liczba kadry menedżerskiej, którą w ramach tej grupy chcemy wyrekrutować, a wiadomo, że te procesy są mniej więcej o dwadzieścia pięć procent, em, droższe. Czy to brzmi troszeczkę inaczej? Mam nadzieję, że tak. Może więc zmienić żebry na handel?